Bardzo cieszy nas to czyste konto i szczególnie mnie, ale jakby nie jest to dla nas priorytet. Wydaje mi się, że w tym meczu teraz dla nas będzie, żeby podtrzymać tą dobrą pasę, żeby podtrzymać tą dobrą motywację, którą mamy i to jest najważniejsze. No, zrobimy wszystko tutaj, żeby zakończyć dobrze ten rok, żeby zdobyć te 3 punkty i żeby z dobrym humorem wejść na święta i przepracować teraz tą zimę i żeby dać się wszystko w nowej rundzie. Tak jak w każdym meczu, w szczególności u siebie, na pewno chcemy poprawić te statystyki u siebie, bo w pierwszej lidze byliśmy twierdzą u siebie, teraz w Ekstraklasie no, różnie to bywa, więc chcemy na pewno poprawić statystyki u siebie. Więc na pewno wyjdziemy z pełnym zaangażowanym, pełnym sercem na ten mecz, więc serdecznie zapraszamy wszystkich sympatyków. Tak jak powiedziałeś, ta dobra forma też wróciła do nas, wygraliśmy 2 mecze, ale wiemy dokładnie, gdzie jesteśmy, w którym miejscu i wiemy, ile jeszcze pracy na nas czeka, więc zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać. Każdy mecz to jest nowa historia, każdy mecz troszkę inaczej jest rozgrywany, mogą być inny zestaw zawodników, tak? Wiadomo, że Zagłębie ma teraz troszkę gorszy okres, ma swoje problemy, więc na pewno będą chcieli też zakończyć dobrze ten rok. Wiadomo, przegrać 4-0 z Legią, która też nie jest najlepiej dysponowana ostatnio, no to wiadomo, to jest cios, więc na pewno będą chcieli zrobić wszystko, żeby tutaj przyjechać i powalczyć o punkty, no ale tak jak powiedziałem, my jesteśmy świadomi tego, gdzie jesteśmy. Nie ma hura optymizmu u nas tutaj, że wygraliśmy 2 mecze i już jest fajnie, tylko cały czas pracujemy, cały czas chłodna głowa. Przyjedzie drużyna tutaj, która na pewno będzie walczyć do samego końca, będzie chciała zmyć tą plamę z Legii i powalczyć o 3 punkty, więc my będziemy na to przygotowani i od pierwszej minuty tutaj w niedzielę będziemy walczyć dla Górnika.